Panujące od 27 marca obostrzenia związane z pandemią koronawirusa decyzją rządu zostały przedłużone do 18 kwietnia. Do tego czasu zamknięte pozostają przedszkola i żłobki, a opieka w nich będzie możliwa wyłącznie dla dzieci, których rodzice wykonują zawód medyczny lub pracują w służbach mundurowych. Nauka w szkołach pozostaje w trybie zdalnym. Zamknięte będą centra i galerie handlowe oraz wielkopowierzchniowe sklepy meblowe i budowlane. Zakłady kosmetyczne, fryzjerskie i salony urody również pozostają zamknięte. Działalność obiektów sportowych jest ograniczona wyłącznie do sportu zawodowego. W obiektach kultu religijnego i kościołach może przebywać maksymalnie jedna osoba na 20 metrów powierzchni. Województwo zachodniopomorskie będzie wspierać Wielkopolskę i przyjmie nadmiarowych pacjentów z tego regionu. W naszym województwie znajduje się jedyny szpital tymczasowy w Polsce, który nie rozpoczął jeszcze swojego działania. To hala Netto Arena mieszcząca się przy ulicy Szafera w Szczecinie. W województwie zachodniopomorskim zajętych jest aktualnie 66% łóżek przeznaczonych dla pacjentów z COVID-19, a także około 67% respiratorów. To drugi najniższy wynik w kraju.